Budynek przy ulicy Wzgórze dziewiętnaście to dawny gmach Kasy Oszczędności Miasta Bielska. Południową część parteru zajmowała kawiarnia Europa. Stara kamieniczka numer dwadzieścia po prawej stronie ulicy należała do zmarłego w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym piątym roku introligatora Adolfa Urbana. Jego zakład wraz ze składem papieru i przyborów piśmiennych przejął Franciszek Krieger, który w tysiąc dziewięćset piątym roku nabył budynek na własność. Znajdował się tu również zakład fryzjerski Karola Flosza, magiel Karola Hirschfelda oraz Instytut Optyczny Fryderyka Kocha, gdzie można było się zaopatrzyć między innymi w barometry, termometry, lupy, lornetki polowe i operowe, przybory kreślarskie, aparaty fotograficzne, gramofony, płyty gramofonowe i okulary. Za budynkiem Kriegera widać wysoką ścianę kamienicy Schmidta przy placu Giełdowym siedem. Piętrowy budynek z czerwonym dachem widoczny w centrum zdjęcia to dom cechowy. Sąsiaduje z nim kamieniczka piwiarni ludowej Frolisia. Na początku dwudziestego wieku Bielsko przeżywało wielki ruch budowlany, który zmienił nie do poznania wygląd miasta. Z czasem uległ rozbiórce stary dom Kriegera przy ulicy Wzgórze dwadzieścia, a w jego miejscu wzniesiono nowoczesną, trzypiętrową kamienicę w prawdziwie wielkomiejskim stylu. Na parterze ulokował swój skład fabryczny producent bielizny Oskar Nitschmann. Właściciel kamienicy Franciszek Krieger przeniósł swój skład papieru i introligatornię do pobliskiego pasażu Kasy Oszczędności. Budynek przy ulicy Wzgórze osiemnaście to kamienica Gibnera. Mieściła się tutaj redakcja pierwszego bielskiego dziennika, założonej w tysiąc dziewięćset trzynastym roku Bielitz Bialer Zeitung, wydawanej i redagowanej przez Gustawa Glasera, ukazującej się codziennie oprócz niedziel i świąt. Zmieniła się też zabudowa placu Giełdowego. W tysiąc dziewięćset dwunastym roku w miejsce rozebranego starszego budynku wzniesiono trzypiętrową kamienicę piwiarni ludowej Zygfryda Frolisia. Pod ulicą przebiega tunel kolejowy. Jego budowa, prowadzona w drugiej połowie dziewiętnastego wieku, znacząco zmieniła wygląd centrum miasta. Podczas robót ziemnych uszkodzono stary budynek piekarza Ernesta Gibnera. Konieczna stała się rozbiórka i wzniesienie po tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku nowej kamienicy. Jej późniejszym właścicielem był Robert Gibner. Pokryta napisami reklamowymi markiza należała do sklepu konfekcyjnego braci Faber. Przy ulicy Wzgórze dumnie prezentuje się gmach Kasy Oszczędności Miasta Bielska. Kasą wówczas kierowała siedmioosobowa dyrekcja z radcą cesarskim Salomonem Pollakiem na czele. Na stałe było zatrudnionych tam siedmiu urzędników. Biura znajdowały się na parterze budynku od strony Placu Garncarskiego, obecnie Placu Bolesława Chrobrego. Na pierwszym piętrze gmachu mieściło się założone w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku Bielsko-Bialskie Towarzystwo Czytelnicze, a drugie piętro zajmowały mieszkania prywatne. Po lewej stronie w budynku Podzamcza z apteką pod Czarnym Orłem sąsiaduje lokal bielsko-bialskiego browaru akcyjnego i sklep z dzianinami Rudolfa Keschlera.